Minęło aż 3 tygodnie. Myślę, że wszyscy z niecierpliwością, nie tylko zawodnicy, my jako sztab, również kibice, ale raczej przed telewizorem czekają na to, aż rozgrywki zostaną wznowione, czy będzie mecz ligowy. Gramy u siebie z trudnym rywalem groźnym, który w poprzednim sezonie walczył o Ekstraklasę, ale gramy u siebie, od 5 spotkań nie przegraliśmy, chcemy powalczyć o 3 punkty. Oczywiście po tej przerwie forma jest wielką niewiadomą dla wszystkich, znaczy przynajmniej dla nas, bo tak jak doskonale wiemy, odbyliśmy kwarantannę, nie trenowaliśmy przez 10 dni zespołowo, tylko indywidualnie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Szukamy pozytywów. 3 tygodnie bez grania. Czy zawodnicy, którzy mieli lekkie urazy, dochodzą do zespołu, będą brani pod uwagę przy ustaleniu składu na jutrzejsze spotkanie?
Tak, jeszcze nie wszyscy, natomiast na pewno brany pod uwagę będzie sam Van Huffel, Grzesiek Kuświk, tutaj z Januszem Bucholcem jeszcze sprawa do końca nie jest unormowana. Rafał Remisz również już praktycznie wznowił treningi prawie w 100%, także też niedługo będzie brany pod uwagę. Kuba Tesław, no wiadomo, wznowi dopiero przygotowania z nami w rundzie wiosennej.
Radomiak to silny zespół, to zespół, który bije się, w poprzednim sezonie bił się o awans do Ekstraklasy, teraz też nie ma słabszego składu. To nie będzie łatwe spotkanie, wiem, że to brzmi jak truizm, ale to musimy szykować się na naprawdę bój o każdy centymetr boiska.
Zdecydowanie tak, no w tej lidze z nikim nie jest łatwy bój, szczególnie na naszym boisku, także czasami z teoretycznie słabszymi zespołami, znaczy słabszymi, walczącymi bardziej o dolną część tabeli niż górną, idzie nam trudniej, natomiast z tymi z wyższej części idzie nam łatwiej, dlatego tutaj spodziewamy się trudnego spotkania, ale chcemy powalczyć o 3 punkty jak z każdym innym zespołem.